Bardzo fajnie, że są nowe lokalizacje, bo coś się zmienia, jest to poznanie jakby nowego całkiem terenu.
Wystarczy przyjechać do Złotoryi i okolic i mamy już tutaj naprawdę tereny, które są wymagające do jazdy rowerowej M T B.
Troszkę podjazdów wymagających, troszkę zjazdów, bez jakichś ekstremalnych kawałków. Dużo, prawie wszystko w siodle. Takie trasy lubię.
Nowa trasa, nowe wyzwania, kilka niespodzianek, sztywne podjazdy, niespodziewane zjazdy, które naprawdę wymagały dobrego przygotowania i techniki.
Pierwszy raz pojechałem dystans mega i trzeba mieć siłę, żeby to przejechać.
Tutaj naprawdę nie ma się do czego przyczepić i oznaczenie trasy fajne, e, poprowadzenie trasy super, zahaczenie o, o tutaj lokalne single, e, trasa bardzo widokowa i urokliwa na, na Pogórzu Kaczawskim.
Naprawdę myślałem, że będzie szybszy wyścig i że ta trasa nie przysporzy tyle trudności, a nie było tak łatwo.
Na tych na przykład zjazdach, gdzie te kamienie luźne, one były trochę zdradliwe.
Super! To jest to! Bike Maraton Złotoryja!
Ciężko, ślisko, grząsko i dużo luźnych kamieni.
To był mój pierwszy start w zasadzie na, na dystansie giga. Można było naprawdę gdzieś tam sobie skilla technicznego takiego e, odnaleźć w sobie i, i naprawdę fajnie zjechać, ale nie było niebezpiecznie.
Park Krajobrazowy Doliny Chełmy zaskoczył, myślę, wielu dzisiaj kolarzy. Wszyscy myśleli, że będzie łatwo i po lesie. Okazało się, że to są i ciekawe, trudne technicznie zjazdy, i bardzo malownicze podjazdy. Także przekonany jestem, że spotkamy się tu za rok.